Srebro, złoto, metal i połyskliwe dodatki to najmodniejszy trend obecnego sezonu. To powrót do lat siedemdziesiątych i szalonej ery disco. Jeżeli lubicie wyróżniać się z tłumu, nie bójcie się eksperymentów. Połączcie metaliczne wysokie adidasy z bomber jacket. Połyskliwe materiały wyglądają dobrze ze zwierzęcymi wzorami. Zestawcie ze sobą rzeczy, które pozornie do siebie nie pasują.
I can never run
Metaliczne ubrania świetnie współgrają z kobiecymi modelami obuwia. Sandały na koturnie z odsłoniętym palcem idealnie dopełnią Twój strój.
away. Back. I can
Jeśli całkowicie srebrna stylizacja to dla Was zbyt duże wyzwanie, wybierzcie metaliczny dodatek. Absolutnym hitem jest srebrny skórzany plecak. Dozwolone jest łączenie sportowej bluzy w stylu bomber z obcisłą sukienką. Skupcie się na jednej dowolnej rzeczy, na przykład torebce czy biżuterii. Możliwości jest wiele. Niech w Waszej szafie zapanuje prawdziwa gorączka złota.
And every step I try to take, I look back. I can, I can never run away and look back. I can, I can.